Rozmawiałem z moją menadżerką no i właśnie rozmawialiśmy na temat kreacji Patrycji Kazadi na finale X Factora właśnie i ja uważam, że to skandal, że tak piękna dziewczyna, tak pięknie uczesana, tak pięknie umalowana, w tak strasznych szmatach, które wyglądały tak tandetnie, jakby to było za 2 złote. Że to było okropne. Złota sukienka, złoto supermodne, natomiast jakby trzeba wybrać tkaninę. No to nie była tkanina, która się wyjątkowo nie drapowała i to pasisko w tej talii. No właściwie taka sukienka dla transwestyty, ta złota, ta biała z kolei no podkreślająca wszystkie, jeżeli można w ogóle mówić o jakichś mankamentach sylwetki Patrycji, no to tutaj rzeczywiście wszystko to wydobyto, już nie będę się rozmieniał w szczegóły, natomiast jeżeli ktoś ma najcudowniejsze skrzywienie kręgosłupa na świecie, czyli lordozę, to nie powinien odsłaniać <clears throat> brzucha, bo lordoza powoduje wygięcie przepięknie pupy z tyłu, natomiast niestety powoduje również wypchnięcie brzucha. Wina jest ogólna, no, że ktoś zakłada taką sukienkę pięknej dziewczynie, a ktoś inny mówi, że ona pięknie w tym wygląda, bo zdaje się, że portale pisały, jak wyglądała cudnie. No, mogłaby wyglądać cudnie, z taką twarzą, absolutnie mogłaby wyglądać totalnie hollywoodzko. Wyglądała, no, Piździpała Dolna.